Dzień dobry, witajcie gorąco, moi drodzy widzowie. Jesteśmy w wielkim finale um, Enter J Monthly Final Best of Five, czyli do trzech wygranych, do wygrania dwieście pięćdziesiąt dolarów plus dwadzieścia cztery puszki e, napoju Enter J, do tego wszystkiego za drugie miejsce sto pięćdziesiąt dolarów i dwadzieścia cztery puszki, więc obaj gracze wygrali już więcej, niż dzisiaj jest do wygrania w Zotaku. Dobrze mówię? Tak, prawie że dobrze mówię. I dzisiaj można wygrać więcej, niż jest w Go for Starcraft dwa, więc warto dostać, warto oglądać to dalej. To, co wcześniej widzieliście, ten akt muzyczny, nie wszyscy to widzieli, na szczęście dla nich, to był, to był, to był, no jejku, no co to było? To właściwie było... To właściwie był akt muzyczny głównego streamu niemieckiego. No jak ktoś tutaj powiedział na czacie, no trochę nieprzyjemne będzie to, co ja teraz przytoczę, wypowiedź jednego z użytkowników. Jednak lepiej im wychodzi podbój Europy niż śpiewanie. No i tak to chyba jednak wygląda. Po prawej stronie Empire Happy, po lewej stronie natomiast Acer Bly, tak więc Rosja kontra Ukraina. Nawet żeby było jeszcze sympatyczniej i ciekawiej, przed nami odwieczna walka Zerg kontra Terran, Robaczek kontra Człowieczek. Mapa to Belshire Vestige, dobrze mówię? Oczywiście, że tak. No i cóż, Raksy są w drodze, mamy haczerkę. Standardowe otwarcie, jest gaz, a więc raczej Reaper powinien się pojawić. Happy, żeby dostać się do finału, miał trochę cięższą drabinkę od tutaj od swojego przeciwnika. Za chwilę wam to pokażę, tylko gdzie mi tutaj to uciekło. Miałem przygotowane, jak zwykle niechcąco wyłączyłem, żeby był, żeby był jakiś mini fail, ale to jest tylko mi, mi, minimalny tyci tyci failik. Dzisiaj nie było żadnych problemów ze streamem, zero lagów, wszystko ładnie, pięknie działa, dwa Reapery są zakolejkowane. I już wam mówię, jak wyglądała drabinka dzisiaj Blaja, aby ten się dostał do finału. No cóż, na dzień dobry był Zerg z Czech Hartner, potem był Zerg z Polski Zazu, potem był Hasu, z którym wygrał dwa zero Blaj, żeby było ciekawie. Więc nie było tak ciężko Blajowi się dostać tutaj, żeby mieć sto pięćdziesiąt dolarów zapewnione. Natomiast jeżeli chodzi o Happy'ego, no to on się tutaj już trochę bardziej musiał namęczyć. W pierwszej rundzie miał T V T, um, nie wiem z kim, z jakimś Niemcem grał, akurat nie wiem. Drugi mecz to był Beastie Cute, trzeci mecz to był Empire Sif, więc teoretycznie trochę gorzej. Był też Tefel, ale Tefel przegrał z Beastie Cute'em, no jak to Tefel powiedział, dwadzieścia S C V zabija dwadzieścia row, czy to jest kpina? Takie przynajmniej były jego słowa, nie wiem, o co dokładnie chodziło, bo nie widziałem tej gry. No i teraz um, odwieczna zabawa w ganianego. E, lingi to uwielbiają, w szczególności jak nie mają speedu, więc e, dwa lingi zabite i Reaper padł, więc Reaper nie opłacił się ten jeden w żaden sposób. Gdyby uciekł, gdyby się lekko wycofał, tam by się trzymał. E, Uleczyłby się i by mógłby dalej oczywi-, i mógłby dalej oczywiście atakować. Przy okazji, przy, jak widziałem tego Reapera, e, przypomina mi się odcinek, nowy odcinek StarCraft, e, gdzie też był, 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 e, był poświęcony Reaperowi i temu, że on prawie żadnych obrażeń nie zadaje. Bardzo sympatyczny, to trzeba przyznać. E, więc cóż jeszcze? Jest expand, double expand ze strony Happy'ego, um, Command Center, Faktorka, kolejny Command Center, jak widzicie doskonale. Co Bly będzie kombinował? Roach Warren, wczesny Roach Warren teraz i tutaj musimy pamiętać o tym, że wczesny Roach Warren ze strony Bly'a oznacza agresję. Tam powinna być, powinien zrobić agresywne wejście w bazę przeciwnika i nieźle się tutaj z nim zabawić. Jest, są zostawione supply depot. Co potrzebuje teraz Happy? No cóż, Heliony średnio mu pomogą przeciwko Roachom, natomiast miny to byłoby zupełnie co innego. Miny jak najbardziej. Jest jeden bunkier, no ale jeden bunkier to też może być mało, bo to szybko jak coś, nawet jeżeli z bunkra nie będzie mógł rozwalić Bly, to rozwali S C V, które będą to naprawiały, wbije się gdzieś z boku, no i widzimy osiem, osiem Roachy, dziesięć lingów. Przede wszystkim Roache będą miały zadanie pozbyć się Helionów, żeby lingi mogły wpaść. To jest tak. Bokiem przyjeżdża tutaj sobie Happy, tylko jest jeszcze inny numer. Co może zrobić Happy? W momencie, w którym Bly wyjdzie całą swoją armią, nie będzie tutaj miał nic w środku, to te Heliony mogłyby się wbijać do środka. Niestety ja nie wiem, czy Happy widział tą armię swojego przeciwnika, dopiero za chwilę co najwyżej zobaczy. Teraz to już zobaczył, teraz już wie, co się tutaj szykuje. Bly próbuje lingami się wbić do środka, nie da rady. Heliony gdzieś z tyłu się tutaj zastawią, zastawią. No i zobaczmy, ile tego wszystkiego jest. Dużo S C V do naprawy, od razu dwa bunkry dorzucone, dorzucane, nie ma Baneling Nest. No i teraz Bly będzie próbował się tutaj przebić. On się nie musi y, chyba tak mocno, ale lingi nie powinny atakować chyba tego bunkra, kiedy z tyłu są Heliony, to raczej nie jest dobry pomysł. Pierwsza mina gdzieś tutaj się za chwilę zakopie, jest jedna, jest druga i się Bly nie przebije przez to. Nie ma takiej opcji. Nie wiem, czy nie byłoby lepiej, gdyby spróbował zniszczyć supply depot, szybciej by to zrobił, wbiłby się wtedy do środka całą swoją armią, roachami oraz lingami, próbował zniszczyć bunkier. To się jednak w żaden sposób nie udało. A do tego wszystkiego jeden maruder próbuje tutaj podgonić, próbuje tutaj zwabić te roachy, aby zajęły, aby podbiegły pod miny. No i ewidentnie widzimy ze strony Happy'ego będziemy tutaj mieli, cóż będziemy mieli? Marine, Marine Widow Mine? No chyba tak, do tego może trochę maruderów dorzuconych, chociaż nie, maruder na razie się zatrzymał. No i widzimy, Heliony pojadą, żeby wbić się do bazy. Teoretycznie mogą tutaj się dostać, tak też jest, powinien teraz Happy rozdzielić na dwie strony swoje Heliony, ale teraz może pięknie przypiec, przypieka, pozbywa się części tych lingów, ale barbecue nie było jednak w stu procentach udane. Mogło to być o wiele lepiej, tylko cztery harwestery zabite. Nie, ewidentnie, proszę Państwa, To się nie udało. Fail, można powiedzieć, że po prostu jest fail. Zobaczmy. Mamy trochę roachy, mamy dużo lingów, próba zakopania się, zakopał się i oj, ła, ojejku, jejku, jej. Ała! Jako gracz zergowski chciałbym w tym momencie powiedzieć, iż Widow Mines to jest imba. E, Jako terran <laughs> chciałbym powiedzieć, e, zacytować klasyka, czyli Piotra Żyłę. <laughs> E, Właśnie. Więc jedna mina jest w stanie coś takiego zrobić. Próbował Bly to zniszczyć, za późno zaczął jednak uciekać. Mina stargetowała, no i zniszczyła to. Oczywiście ja gram zarówno Protossem, jak i Zergiem na zmianę. U, Overlord jej szybko, e, szybko tutaj padł, e, ale naprawdę <laughs> siedemnaście zabitych jednostek. E, no można powiedzieć, że mina jest przegięta w takiej, w takiej sytuacji, no ale pamiętajmy o jednej bardzo prostej rzeczy. E, jeżeli gdzieś się zakopuje mina, to nie biegniecie e, masą lingów w nich, jeżeli nie macie nadziei na zniszczenie tego w stu procentach. W szczególności, w szczególności jak się zakopuje. Jeszcze kolejny Overlord zniszczony. No dobra, co się tutaj dzieje? Bly, trzy bazy, jak doskonale widać. Roach Warren w drodze, przepraszam, Roach Warren w drodze jest... Uff, już się bałem. Już się bałem, że to ja laguję. To jest zawsze przerażająca rzecz, kiedy ten ekran na chwilę tak się zatrzymuje i człowiek ma ochotę sobie po prostu, żeby płakać. Um, wychodzi, widzimy, że wszystkie jednostki są wyładowane. Medivac e, scoutuje tutaj na razie przodem, jest Stimpack odpalony, ale to jest niewielki oddział, nic tutaj tak naprawdę nie zrobił. E, co najwyżej może jakiegoś Overlorda zabić i to by było na tyle. Tak więc Overlord zabity w sumie, dlaczego by nie, wyszedł, poganiał Zerga, może zmusił go do produkcji większej ilości jednostek, no ale właśnie Roach Bane ze strony, ze strony Zerga, dosyć fajna kompozycja, jeżeli jest dobrze rozgrywana, jeżeli dobrze wysłane są lingi po to, aby trzy cztery lingi potrzeba tutaj wysłać, jeżeli jest obstawa Marinesów, aby mina została aktywowana. Mamy drop po lewej stronie, Queen zostanie stargetowane, Queen padł, no i teraz Happy podbiega sobie do przodu, proszę bardzo, spamometr dla tych, którzy lubią e, na takie rzeczy patrzeć, próba zniszczenia spawning poola i szczerze powiedziawszy to się uda, tu nie ma opcji, żeby się chyba to nie, nie, jednak się nie uda, za dużo roachy, a może jakiś jeszcze ten stimpack, e, ale Spawning pool wiadomo, że będzie celem. Po prawej stronie był kolejny atak, jednak to się zebrał dosyć szybko Happy i wycofał. I jeszcze jeden gdzieś tutaj mini dropik, żeby zmusić przeciwnika do biegania, aby trzymać go z daleka od naszej bazy. I to jest ważne. Trzymajmy go z daleka od naszej bazy.
O tak, dwa overseery dla Blya. Dlaczego dwa? Ponieważ dwa będą w stanie, w sumie może o tym później, cztery, cztery overseery. To jest już taka ilość detekcji, która pozwoli wam o... Od, gdyby grał tutaj na Protossa, to cztery overseery by wystarczyły mu po to, aby odkryć zakopanego Dark Templara pod Nexusem, który jest jeszcze kryty przez Mothership, więc cztery wystarczą w stu procentach. Duża ilość Bane'ów, tylko pamiętajmy, nie wlećmy wszystkimi Bane'ami w miny, bo to tak średnio się opłaca, ale miny się opłaca robić. E, przepraszam, Bane opłaca się robić na miny, bo jeżeli nawet Bane wybucha, to mina również ginie, a lingi tylko i wyłącznie aktywują to. Tak więc Roach Bane ze strony Blya za chwilę będzie tutaj wlot prawą stroną, miny rozstawione. E, no i można próbować, e, można próbować, można kombinować, coś tutaj zrobić. Pamiętajmy, że Happy ma niewielki oddział. E, zobaczcie, to jest chociaż trzydzieści cztery Marinesy, gdzie one są? Chyba dropy będą się szykowały. Tu jest mały oddział, tu jest po lewej stronie dwa, dwa medivaki lecą i aktualnie dropuje, ale zdropował bezpośrednio pod Spine'a. To nigdy się dobrze nie kończy, parę roach tam zostało. E, drop do Naturala, drop do maina, port został zniszczony. E, jest próba zniszczenia tej ekspansji i wszystkie miny szlag trafił, że się tak brzydko wyrażę. Banelingi toczą się gdzieś dalej, miny są niezakopane, ale co się dzieje? Ekspansja zostanie zniszczona. Na razie się o to nie zapowiada, dużo dron zginęło. Spawning pool jak się trzymał, tak się dalej trzyma. Expa poleciała do góry, co to oznacza? No, oznacza to mniej więcej tyle, że min żadnych już nie ma, więc roache sobie tutaj mogą jakoś poradzić, chociaż jest parę maruderów, to wszystko jest leczone, za mało tych maruderów, za to do bunkra można się schować, drzwi nie zamknął, S C V-ki ruszą się, żeby bunkier naprawiać, chyba nie, ale powinien Bly się wycofać już teraz. Eee, I wszystkie tutaj changelingi, prawie wszystkie zostały zabite. To by się przydało zakopać, szkoda, że nie ma możliwości zakopywania się w tej sytuacji. Więc cóż, dwa medivaki z kontrą ruszają, bardzo intensywny kawałek um, tej gry. No to raczej szybko zostanie zabite. Proszę bardzo. Udało się. Happy, no cóż, wybronił się, owszem, straty własne były, no ale są, są um, ile stracił? osiemnaście osiemnaście, więc no ma mniej harvesterów, ale ma imba muły. Tak więc muły to jest to, marudery wpadają prosto w lingi, to raczej nie jest dobry pomysł, ale co robi Happy? Happy nie siedzi w bazie, nie czeka nie wiadomo na co, na zmiłowanie. Wyładowuje armię, leczy to wszystko, to wszystko widzi jednak Bly. Run by lingami zawsze dobry pomysł, żeby tutaj przerwać linię wydobycia, przynajmniej na chwilę. Na holdzie to wszystko było, aby S C V-ki ginęły. Teraz nawet widać, że stargetował pojedyncze S C V-y, więc dobry pomysł, ale jest akurat atak Happy'ego. Te miny, jeżeli on zakopałby te miny gdzieś tutaj na wejściu, gdziekolwiek, to może być ryzykowne, strasznie dużo tych min jest zakopanych. Atak z prawej strony, to wszystko zostało prawie wyczyszczone, nie, marudery czekają, no i teraz Bly chyba wie, co się tutaj czeka, część min wybuchła, gdzie była to była jakaś armia? Była, ale no właśnie, tylko przez chwilę sobie posiedziała. Trzy medivaki za chwilę zostaną wylądowane, troszeczkę tam dalej to zrobił. Express zniszczy, no trzy marudery ładnie ostrzeliwują, to atak jest środkiem. Tutaj jakieś lingi przed chwilą były, szybko jednak się ich pozbył, miny zakopane. Happy atakuje po raz kolejny, multitasking tego gracza jest przerażający. E, tak naprawdę atak z trzech stron i jeszcze obrona, więc expa zniszczona, dwa marudery zniszczyły ekspansję, trzy były, kolejna też zostanie, nie ma szans, żeby przeżyła, jak coś zapakuje wszystko, chociaż nie wiem, czy jest sens pakować, e, z tego względu, że tutaj są marudery kontra roache e, i terran po prostu miażdży, rozgniata zerga butem, niczym się nie przejmuje, po prostu piętą jest jedna wielka miazga z Blaja, ma spawning pool w drodze dwa dwa i G G jeden do zera dla Happy'ego, a wszystko jest rozgrywane best of five, czyli do trzech wygranych, proszę Państwa. Wracamy za chwilę z kolejną grą, a przy okazji tam na YouTubie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Cześć!